Witam Was bardzo serdecznie. Jestem tutaj w dziurze technicznej i <laughs> nie mogę tutaj postawić statywu, więc ręki. Dzisiaj przyszedł czas na dokończenie boiska. Tak jak wiecie, mam już bramki, mam jakieś trybuny wstępne, które są na razie puste i sędziów mam kilku, ale niestety nie miałem, nie miałem futbolistów, nie miałem piłkarzy. Wreszcie udało się zdobyć e, po wielkich trudach drużynę włoską, aczkolwiek dla mnie będzie robiła za drużynę burgaską, czyli za słynny Czernomorec Burgas, dlatego że uniformy również mamy niebieskie. A ponieważ tutaj żadnych dodatkowych emblematów nie widać, więc całkiem się nada. To jest akurat set Nocha piętnaście dziewięć siedem pięć i skusiłem się na jeden biały set angielskich tutaj e, powiedzmy piłkarzy. Akurat tutaj jest Preisner, gdzieś tam udało mi się jakieś ostatnie, ostatnią sztukę kupić. Myślę, że nawet całkiem sympatyczne, bardziej dynamiczne postacie. I tutaj w tym przypadku akurat e, będą to będą robić za drużynę e, Neftochimu, e, też burgaskiego, więc no, będzie całkiem ciekawie. Mówię, nie ma tutaj widocznych emblematów, więc po prostu spokojnie mogę, mogę użyć tych, żoł- tych żołnierzy, <laughs> tych piłkarzy, przepraszam. Niestety mam w ręce aparat i mi jest trudno otworzyć pudełko, ale spróbuję. Jest tutaj malutka piłka, nie chciałbym tej piłki zniszczyć. Ja też nie chciałem otwierać wcześniej, bo chciałem Wam pokazać, jak to wygląda w pudełku. Już momencik. Już udało się otworzyć pierwsze pudełko. Piłkarze wyglądają w ten sposób, więc myślę, że całkiem sympatycznie. Nocha nie otworzę jedną ręką raczej. Będzie mi bar. No właśnie, właśnie zrobiłem sobie tak, że mi pudełko spadło. Mam nadzieję, że się nie otwarło, więc poczekajcie do kolejnej sceny. No i witam Was bardzo serdecznie. Na szczęście figurki nie ucierpiały. Otworzyłem je dla Was, żebyście mogli zobaczyć je właśnie e, po otwarciu pudełka. Jest tu też piłka całkiem zgrabna. Zdecydowanie lepsza od tej, która jest tutaj w Preisnerze, bo jest zupełnie biała. Tutaj ma jakaś, ma jakąś, ma jakieś kropki czarne, więc całkiem sympatyczne. Przechodzę zatem do ułożenia drużyn. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, więc do zobaczenia. W kolejnej scenie pokażę Wam, jak to wszystko pięknie wyglądało. Do zobaczenia w kolejnej scenie.
Ostatnia scena tego krótkiego odcinka. Boisko pełne piłkarzy. Tak jak widzicie, sędziowie może nie do końca mi wyszli, ale sędziowie byli w-, robieni wcześniej. Natomiast tutaj udało mi się to boisko zasiedlić dwoma drużynami. Zostaje jeszcze tylko zasiedlić trybuny. Myślę, że wyszło całkiem sympatycznie, więc taki krótki vlog. Jako że figurki przyszły, jeszcze wiele miejsc na makiecie jest niewykończonych, ale chociaż przynajmniej jedna mała radość związana właśnie z tym boiskiem. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.